Wpisujemy się w sztafetę pokoleń, zwłaszcza klasy pierwsze, które dołączają do społeczności szkolnej. Przed chwilą w naszej świątyni modliliśmy się za wstawiennictwem świętego Józefa, który patronuje wspólnocie salezjańskich szkół rzemiosł. Zanosiliśmy nasze modlitwy tak jak od 100 lat ponad uczniowie salezjańskich szkół rzemiosł. W roku 1922 rozpoczęła się ta przygoda tu przy ulicy Wodnej w Łodzi, kiedy ówcześni fabrykanci, przedsiębiorcy wraz z pierwszym biskupem diecezji łódzkiej, wówczas biskupem Wincentym Tymienieckim, poprosili i zaprosili salezjanów, aby zaopiekowali się młodymi ludźmi i przygotowali ich do zawodu. Choć zawierucha dziejów spowodowała, że w 1962 roku odebrano możliwość wychowania i kształcenia młodzieży salezjanom, to w roku 1990 znów mogliśmy powrócić, aby kształtować już w nowej odsłonie serca i umysły młodych ludzi.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam wszystkich w nowym 2023-2024 roku szkolnym. Dla niektórych następny, dla niektórych pierwszy. Czego Wam życzę? Życzę Wam, żebyście byli zachwyceni. Nauczyciele, żeby byli zachwyceni uczniami i możliwością uczenia, a Wam, uczniowie, życzę, żeby czas spędzony w szkole był dobrym, efektywnym, spędzanym czasem w tych murach. I do zobaczenia na zakończenie roku szkolnym 21 czerwca.